Dzień dobry widzowie, w tym odcinku będziemy grać w Minecrafta z kolegą, ale ja kontroluję klawiaturę, a kolega kontroluje myszkę.
Siema.
Więc no jasne. Więc naszym zadaniem jest ogólnie zdobyć diaksy. Ja się już... A poczekaj. Okej.
Tak.
Dobra. I mamy już...
No pierwsze osiągnięcie.
No mamy pierwsze osiągnięcie już. No ogólnie ekwipunek wygląda bardzo pięknie. O, dobra.
O, dobra, nie wiem, idzie, chodźmy tam może.
Dobra, idziemy, idziemy widzowie. Dobra, widzowie, udało się nam znaleźć... O, kurde.
Tam jest wioska.
Udało się nam znaleźć wioskę i zrujnowany portal. Jakie na to są szanse? Zobaczmy, co to...
O!
O!
Dobra.
Dobra, mamy nuggetsy dosyć dużo. O, dobra, mamy... Kurczę, to potrzeba ten jeszcze jedną, żeby mieć kill off. A w ogóle po co są te fire charge?
Można je stawiać na ziemię chyba.
Aha.
Patrz, czekaj, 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 podpalę.
O, <laughs> nie podpaliłaś świnie.
No patrz, może coś tu być.
O, o.
A nie, to nie to, to nie ten domek.
Go zabić, uwaga.
Uuu.
Mamy emeraldy, mamy trochę ten chleb.
Żarcie mamy.
No to na pewno dobrze.
No. I teraz tak.
Dobra.
Ja go walnę i ty od razu uciekasz.
Dobra. Czekaj, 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 muszę się przygotować. Ua, ua.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, na domek, na domek.
A, dobra.
Albo nie. Dobra, i teraz trzeba stój, teraz się podbuduję. Dobra.
Dobra. Jest, dobra, idzie, idzie, dobra, mamy go.
Jezu, jak to wygląda.
Dobra, jest, udało się. A, kurczę, 5 dał nam, kurwa, to postaw crafting.
7! Ile? Dobra, trzeba kilof zrobić. Gdzie teraz iść?
Dobra, widzowie, mamy jakiegoś cave'a tutaj. Się zabił.
O, spawner!
Ej, tu jest spawnery.
Czekaj, zniszczymy go.
No tak, zniszcz.
Dobra. Zostawię łóżko, jakbyśmy tu zginęli. O nie, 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 nie.
Dobra, nie tutaj.
O. Żelazo!
Dobra, mamy żelazo, ale nie wiem, czy nam się przyda żelazo.
O!
O, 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 uwaga.
Jezu, jak to creepy jest!
No wiem, bo te animacje są creepy dosyć. Wow, Jezus Maria.
Ile ich tam jest? O, wiesz. Czekaj, ja zjem.
Poczekaj.
Albo nie.
Jezu!
Ła! Uciekamy!
Jezus! Jezus, poczekaj. Czekaj. A, kurde.
Jaki byłeś creepy.
Dobra, idziemy do Deep Slate, to oznacza, że możemy mieć coś.
Dobra, zjedzmy jeszcze.
Ale tu nic nie ma. Ej, to jest nawet jakiś dobry cave, dobra.
No chodźmy najpierw.
Ej, widzowie, mamy szansę znaleźć diaksy jakieś, tylko trzeba je znaleźć oczywiście.
No właśnie.
Bo można sobie liczyć. O nie!
Jak to wiedziałem?
<laughs>
Haker.
No właśnie, on ma aimbota. O Jezu, dobra, dobra, spadamy.
Ile? Chyba chodź, uciekamy tam.
Dobra, jest tam jeden szkielet.
Dobra, możemy go spróbować.
Dobra.
O, Jezu.
O kurde.
Dobra, udało się, udało się. Tam są na pewno szkielety, więc biegniemy jak najszybciej się da. A. Biegniemy, biegniemy. Speedrun, dobra.
Błagam, o nie, to
Nie, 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 tam jest szkielet. I tutaj jest ten.
Mineshaft.
Właśnie mineshaft.
A!
O Jezu.
Ej, czekaj, co tam? A to bo się nie ma już go.
Zombiaka może.
<laughs> Był i się zmył.
Poczekaj, co jest tutaj w tej dziurze? O! Jezu!
Czekaj, gdzie zginęli? Nie wiem, nie wiem.
Nie!
Koniec XD.